Witam, także StoneBlock 4. No i co? Standardowy azbest. Okej. Shadery w Skyblocku? Stoneblocku? Dobra, dawaj. Oj. No chyba działa. Ty, dobra, fajne shaderki. A no tak. Nic nie mogę tu niszczyć. Szkoda. To to. Dobra, mam pomysł. Odpalam po polsku. Kurde. <laughs> Nie mówi po polsku.
Welcome to the World Engine Restoration.
Weź to zgaś. Dobra.
Anomalous entity detected.
Okej, z tego co rozumiem jakiś World Engine. Bo się jest na żółto podkreślone. No. Prawda, crude brush. Dobra. Oj. I co jest? Tepło mnie? Nie. Ja chcę to przejść. O? To chyba nie te drzwi. Okej. Przewodnik. Tu jeszcze będą jakieś inne rzeczy, tak? Magic. Maszynista. Nie, no nie gadaj, że Creator do maszyny robił. W sensie te ciuchcie. Quartermaster? Co to znaczy? Kwatermistrz? Maszynista znów? Dobra, idę przez portal. Do standarda. No nic, trzeba kopać kamyk. A jest ten? Ultimine? Nie ma. Trzeba valid toola mieć. No dobra. Kamień. <laughs> Czekaj. Te maszynki są O! Fabryka piłująca. <laughs> Nie, to jest wyśmienite. Portable Chemical Cell. A nie to. Wirówka izotopowa. <laughs> Dobra, gramy po polsku. Dobra, questy odpalamy. Zarobiłem złotówkę, już drugą. Ta jak spika, tak. Home back spawn. Home. Jak to nie? Set home. Nie działa set home. Dało mi żarcie i pewnie trzeba zrobić crafting table. O kurde, skrzynkę zrobiłem. Oj, będzie problem. Trzeba będzie po polsku albo po angielsku wpisywać. A, w ten sposób się robi crafting table, no dobra. Taki chcę. Tyk. I obok skrzynka. Be event, czekaj, czekaj. O! Na dropi rzeczy. Było już na poprzednim stoneblocku. Spoko. A co to za te? Są jakieś, nie wiem, ogień, kryształ, hammer, kruk. No dobra, czyli więcej kobla. Niestety z dwóch bruku robi się tylko dwa patyki. No dobra, zróbmy tak. Jest hammer. I nie mogę niszczyć od razu na kobel, nie? Tak.
Dobra, tak sobie wykopałem. I jeszcze kruk. Tak się robi. Dobra, jest. A to? O, no dobra. Trzeba wziąć kamyk. Rozdupcyć. Jest żwir. A dirt? No dobra, tak. Potem pewnie piach. I dust. Czyli standard. No i co? O kurde, dirta potrzebuję jednak. Jak powiedziałem dirta, cyk. Są saplingi, kurde. Gdzie jest środek? Tutaj. Cyk. Cyk. A czekaj. Robią glizdy? Nie. No popatrz, nie da się siekierki zrobić. Kamienna siekiera. Co to jest? Dobra, dajcie spokój. I teraz można vein minerem. Elegancko. Dobra, jeszcze na pewno? No chyba. To po co ten kruk? Dobra, piec. I cyk, Stonehammer robi się... O! Z kamyka. Dobra, charcoal gotowy. O, jeszcze dropo trochę za darmo. Da się z tych patyków zrobić. Co za useless patyki. Dobra, trzeba oświetlić. Idealnie. Chyba nie uznaję tej skrzynki. O, klasa. Dobra, to to idzie skrzynka na syf. Taki, co nie będę craftował z niego. Dobra, liście trzeba zdobyć. Bo nie wiem, oho. Na hita? Mam liście. Co teraz? Ognisko. Tu będzie na razie. Oj. Dobra, to się suszy. A to co to jest? Wooden basin. Co robi ten z bazin? A co to jest? Czyżby robi się tu O. Nie robi się tu wody. Co ja zrobił? Jednak tak, tylko trzeba zrobić tak, skoczyć na to i skakać, tak? Okej. No space in basin. 4 buckety już? No dobra. Powiedzmy, że wysłużę jeszcze. No i co? Słoma. Trzeba krukiem rozdupcyć. Jest słoma. Echo related. Dobra, nie wiem. O, prezent Star Bundle. Kasy mamy jak lodu teraz. No dobrze. Takie coś. Kamyczek. Cyk. Cyk. I cyk. Mamy crude brush. Dobra, powiedzmy, że chcę rozdupcyć gravel.
Mogę tym? O! Elegancko. I co teraz? Tak, moment. Okej, trzeba jednak tak zrobić. I do pieca. 4. Wypadnie. 100%. Kurde, nie ma. O! Dobra, dropło. Jajko. Pióro. Trzeba hodować kurę. Nest. Jest coś takiego, ale nie ma snopa siana. Może dropnie. Kurde. No to ten quest nie zrobię. Niestety. Kula gliny, jak to się robi? Co ja mam piasek pogłaskać? No dobra, pogłaskajmy piach. Jest glina, dobra. Copper chunk. No to tego też pogłaskam. Zobaczymy, co dropnie. Złoto i bone meal. Jest ten, temporal pouch. A jest ten? Jak się to robi? Tanie. Jest już Turret Things, jest Time Wand. No pomyślimy o tym. Dawaj młota. Gdzie kopiemy? 3. I tu będzie nowy pokój. Nie mam pojęcia jeszcze na co. No dobra, mam trochę kobla. Trzeba go rozdupcyć. Można kompresować, jak kliknę K? Można. Znaczy mogę to rozwalić zwykłym młotkiem? Mogę. Powiedzmy, że tyle zainwestuję. Jest. Teraz trzeba 5 sztuk. Dobra, daję skrzynki. No to trzeba chyba rozdupcyć. Idealnie, tak jak chciałem. Nie chcę tego otwierać, bo wleci to chomik ten taki z tego. No i super. Nie mam pojęcia, jak to układać. Trzeba system zaraszować. Oho. Kurde, nie łapię się w tych. Nic nie rozumiem. Aha, czekaj, te są opcjonalne, a to jest główne, dobra. Daj to, daj to. Zrobione. Jakaś nagroda? Nie wiem. Na web co to dałem. Chciałem na web. Tu. Cyk. Cyk. Musi to być? Dobra, zaraz zobaczymy. Można enchantować pota. Dobra, czyli tak, to urośnie, ale nie zetnie się. Trzeba dać to i się zetnie. Klasa. Mamy drewno. A jeszcze nie przesiałem. Sprawdźmy, czy da się... O! Nie da się. No to dawaj to. Co ja zrobił? Trzeba głaskać, nie niszczyć. Klasa, mam czunki. Tyk. A to da się tak zrobić. Co ja robię? Tak się da. O. 8 węgla. Znaczy 2. No i co? Na pewno mogę zrobić wodę.
Tu trzeba rozdupcyć. Jakie? Nic nie słyszę. Oj! Pantowa koza. Dobra, mam pomysł. O. Chciałem, żeby mi ten rozdupcyła się o ścianę. Co to robi? G? Nie wiem. To jakaś alternatywa do Tinker's Constructa? Może? Działa woda? Działa. Dobra, to mamy nieskończoną wodę. Jak zrobić lawę? Mhm. Dobra, są cobblegeny, to są jakieś takie... Cholera, nie najłatwiejsze. Co? Mechanizm ma jakiś system? Okej. Jest refined, jest applied. Ja bym do tamtego dziada poszedł, ale nie wiem, jak tu wrócę. Set warp. 1. Warp. 1. Okej. To idziemy. Mów, co mam robić. Complete stage. Complete stage. Gdzie? O, sklep, dobra. Tu mogę kupować randomowe jedzenie. Useless. Chronon generator. A, rozwinęło się. Dobra. Warp 1. Nie wiem, co z lawą. Secret of the Spring. Jak to mam zlokatować? Na north, czyli północ? Tak? Nie wiem. Nie. Tam. Pamiętam, że było coś takiego. Dank? To było na Aldemoc to the Sky. Te strony. Dobra, to idziemy. Będę tym kopał. Zaraz mi się miejsce skończy, ale spokojnie. Można kopać. F7. Dobra, nie mam pochodni. A dawaj od razu lepszy młot. Oj, klasa. Czemu ta strzałka na minimapie jest krzywo? I nie da się <laughs> zrobić prosto. Co to jest? Oj. Dobra, kto bije najwięcej? 4, 4, 4. To już tutaj. Okej. Czekaj, zapomniałem oświetlić. Woda. A lawę macie? To wezmę. Coś tu się jeszcze może przydać? To pewnie, że tak. Wystarczy mi. Uff. Piec hutniczy. Magnetyt. Kamień szlifierski. Kocioł. Piec hutniczy. Stół kowalski. O, wróciłem do ciebie. Stół, że... Dobra, to mam. O. I daj mi to. Miałem to zdobyć. A, lokatę, okej, dobra. Myślałem, że to jakiś mob. Dirt. Z dusta, tak? Czekaj, co to jest? Mam nadzieję, że mi to nie przypadło, bo ja nie mam żadnego tego z artefaktów. Kurde, szkoda by było. Brush. Jakie są jeszcze inne bruszy? Reinforced brush oraz Unbreakable. Oj, oj, oj. Źle się spojrzałem. Okej. Pędzel. A taki zwykły. O, taki zwykły. A, no i problem. No nic. To jeszcze trochę ametystu.
Może się to czegoś przyda. Dobra, na razie dajmy tutaj tego kobla i zróbmy drawera. On pójdzie tu. O kurde. W przyszłości damy tu generator kobla. Ja nie wiem jeszcze, jak zrobić. Czyżby? Dobra, zaryzykowałbym. Pyk, pyk. Chyba nie. Może trzeba rzucić. Niestety nie działa tak jak kiedyś na innych paczkach, ale na tę lawę na pewno jest jakiś sposób. Oho! O! Diament. Żelazo. Daj, daj. Pióro, pióro. Kurde, jaki drop. Jest, jajo. O proszę. To chyba mam w środku staka dirtu. O kurde. Oj, nie mogę wsadzić z powrotem. Dobrze, trzeba zrobić farmę. Świetnie, jak na starym stoneblocku. A tym razem jajka nie zmarnuję na jakieś zabawy głupie. No i klasa. Da się tak? Nie da się. Dobrze, i teraz możemy zrobić elegancko to. Chicken nest. Stawić go przy pochodni, żeby miał ciepło. Oj. Git. O to chodziło. Rośnij. Dobra, zaraz będzie duży. I ty nam dasz pióro. Można go ogolić? Byłoby świetnie. Kurde. Nie chcę go ten. A jak się podnieść? Chicken stick. A. Soul extract. Co to jest? Pozmieniali. Breeder. Dobra, zostawmy te kury, tylko że... Gdzie ona jest? Tak, tak, tu masz być. Jeszcze tutaj to damy. Pięknie. Healing Spring. Dobra, nie, odebrałem jakiegoś questa. O! Increasing ten niezdobyty level, co tam wcześniej zdobyliśmy, zwiększa drop itemów. No dobrze, tylko co ja miałem głaskać, żeby dostać tego redstone'a? Dusta. To tu nie, no świetna baza. I zróbmy sobie różdżkę do stawiania bloków. Nie tak. Z patyków. I to wszystko na dusta. I trzeba będzie to przesiać. Dobra, i głaskamy.
Uch. Wszystko dropło, wszystko jest. Złoto, redstone, tin, emerald, diament. Sztaba złota. Do pieca. Daj mi tak. I tutaj tajni. O, dał, dał. Teraz czy dropnie? Nie wiem. Zróbmy kolejną rózgę. Dobra, można głaskać dalej. Ty, dwa, praktykant. O, wydropił, elegancko. To mamy dwie kury. Jedną możemy... Nie, niech żyje, niech żyje. Rozkocimy ich. I poproszę moje złoto. Jest. Dobrze, co to jest? Chronon generator. Tak, z piachu coś tam chcę. Ty, nawet... Kurde, chciałem piach. Z tego chcę... Ole itemów. Z tego chcę trochę żelaza. A to, żebym chciał spalić. Przyda się szkło? Dobra, wszystko jest. Chronon cel. Dobra. I czy mam... Nie, co ty? Dobra, to. Trochę tego. I mamy to. I co to jest? Dobra, musimy Oj, brachu. Poszukiwacz tryk. No źle się zrespił. Spawn. Cyk. Witaj. Zrobiłem Craft and submit? Submit? O. Klasa. Nowe itemki odblokowałem u trade'a. Diamenty. O. Cow, chicken, sheep, rabbit. A to trzeba walczyć. Dobra, zostawmy to na razie. Dostałem takie coś i mogę przenosić łupeczków. Chronon generator, chronon cel. To co to jest? Zakłada się to... Blokowałem World Engine. Gdzie jest? Dobra, nie tutaj. Action Pad. Dobra. O! Idziemy tu. A, to już jest. Spawn. Aha. O! A cyknę se tu. Co jest w tym World Engine? O kurde. Brzydko to wygląda. Source. Empty, dump. Ok. Temperatura. Nie mam pojęcia. Ale z tego co wiem, tu chyba się będzie ustawiać jakieś bloczki. I mogę sobie otwierać to tym. Dobra, fajne. Klikam B i się otwiera. Dreadful Dirt. Ok, do ekspiarki. Jeszcze nie czas. A nie, jednak czas. No to ekspiarka gdzieś tutaj. Rozdupcyła mi się ta. Będziemy mieszkać w tym korytarzu. Świetny pomysł. Tu jest środek czanka. Dobrze, i tu zrobiłem sobie taki spawner. F się, dobra, ciemno. Tu będziesz stać.
Szybko. Wiedźma. Ała. Tak to będzie wyglądać. Trochę bliżej. Respcie się, no. No nic, trzeba czekać, aż zrespi się tamten. Tego kurczaka trzeba wyrosnąć już, bo nie wytrzymam. Uwaga, zaraz 18 lat. I od razu. Klasa. O to chodziło, mamy pióro. Kurde, tylko co ważniejsze. Zaczeka, zróbmy lepszy pędzel. Pyk, pędzel. Jego można ulepszyć w jeszcze lepszy, tylko trzeba smithing template. No to sobie poczeka, nie mam takich rzeczy. Z tego co pamiętam, to respije się te mopki na tym Dreadful Dircie jakoś tak sprawniej. Trzeba troszeczkę poszerzyć. Tak powinno być. Dobrze, to niech tak będzie. Będziemy patrzeć na minimapkę. O, jajo zebrał. O, niestety puste. Oj. Phantom Koza, co tam masz? Nieźle. Jest villager, widzisz? Teraz go tylko jakoś chycić. Chodź tu. Mam to. Idziemy teraz do tego spring. No tam. Ustawimy sobie warpika tutaj. Warp 1. Uwaga. Kilnął się. Mdłości ma. Dobra, koleżko. Bierzemy go ze sobą. No i dobra, mamy coś tam. O! Ale item. A tu jest dopiero lawa. Dobra, dobra. First World Craft. Mhm. Dobra, to mogę smażyć, ale mało tego. To by się więcej. Idę nafarmić. Świetnie, o to mi chodziło. Auć. Dobra, jeszcze będę potrzebował jednej skórki i ametystów. Dobra, dzięki. Dobra, mamy to coś. Nie to. Musimy skraftować takie coś. Iron Stick. Ok, teraz z tymi dwoma itemami klikam B, idziemy do World Engine'a. Tyk. Wkładam jeden, wkładam drugi.
O, za darmo. Mamy. Obraz. Tu. O, to jednak tu. Teraz bierzemy tego villagera. Cyk. I zmieniałem go w jakiś token. On jest głupcem, ale chyba on się expi. O. Amulet z sercami. Rozumiesz? Tylko jeszcze nie mam co do niego włożyć. Herd amulet tutaj. I levelek. Teraz jestem czeladnikiem. Mogę breedować tych workerów, to fajne. No i w sumie jedna bardzo ważna sprawa. Czyli kury nie uciekły. Ty czekaj, już dostałem jakieś te... Co ty gadasz? Oj, oj, oj. Dobra, wy jesteście gotowi, róbcie kolejnych. A ja mam 32 chleby. A, trzeba go chyba wyekspić. Możemy stestować. Ty, chyba się udało. Dobra. I mamy dwóch. Jednak nie trzeba go ekspić. Takie coś będę potrzebował. Przyciemnione szkło. Tu wyczytałem, że się nie respią mopki, więc nie trzeba oświetlać. Bardzo dobrze. A i do tepowania się zużywa to ten sok. No ale on się dodaje z czasem. Tak się robi? Tak. Tak. Wypoliszowane slaby to i mamy Unearther. Klasa. To teraz. O kurde, jakie bydle. Dobra, już wiem, co będzie w tym pokoju. Ciekawe, co dropnie na trzecim levelu. O, diaks. Dobra, i drugą pochodnię zainwestuję tutaj, to jest git. I zobaczmy. Pyk. Kurde, krzywo. Pyk. Dobra, weszło to jakoś. Co ci tu mam dać? Worker. Okej, teraz. Dobra, trzeba będzie poczytać. Okej. Geolog od gravelu. Salvaging Station. Dobra, pieprzyłem. Coś ty się zmienił. Archeologa. Dirt, dust, mud, sand. Nie. Przyda się w sumie. Chodź. A tego przerobiłem sobie w geologa. Nie podniosłem smithing table'a. No jest, salvaging table. I teraz bierzemy tego kolegę. Tu, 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 tu. Oszalałeś. Bydlaku. Stąd się pewnie nauczył tych głupot. Nie masz wyboru. Tam nie ma zasięgu, tu nie ma zasięgu. Pyk. Pyk. Ty idziesz.
Jednak ma zasięg. Jest. Nie. Chodź tu. Geolog. Tyk. W zasadzie ma wszystko. Pracuje, tylko nie ma jedzenia. A masz. Okej. I tam napisali tak. More chunks, faster work, więcej saturacji, dłużej działa jedzenie. Tu się ziomek XP. No i tyle wiem. I lawa. Jak zrobić lawę? Jakieś echa mi się skończyły. Dobra, to tak. Witam. Chyba teraz dostałem. Echo of the Machinist. Idziemy do Machinista. Chyba się odblokował z tego, co rozumiem. Magician. O, Magician też, ale to Magiciana nie, nie, nie. Maszynista. Jest. Cześć. Dał mi. Tym mogę zrobić lawę. Klasa. Potrzebna będzie jeszcze woda. Okej, lepszego nie zrobię. Co to jest? Kompresowany stone. Dobra, trzeba dużo tego węgla. Nakopałeś coś? O, zexpi się. Praktykant. Dobra, kuń nic nie robi. Questing. On chyba wymaga ode mnie tych rzeczy. Dobra, trzeba go... Uj! Nie tak. Kury dostaję rykoszetem. Przyda się hopper na pewno, bo tam pisali, że mogę to hopperem robić. Rur na razie nie mam. Też by się przydały. No nic, zobaczmy. Zróbmy tak. Wessał. Ty pójdziesz ze mną. Ty też. Dobra, to już działa. Dalej sobie gdzieś siął, ale to by jakoś zbierać. Cyk. Da radę w dół? Da radę, generuje. Jak to wyjąć? Spróbujmy jakoś tak. To jest z wami. Nie no, kury. Wyciąga. Więc na razie może zostać tak. Pasuje mi to. No ale jest automatyzacja. Piękny ziomek. Co ty robisz? Dziwnie wygląda. Unlock the archives. Unlock tier 1, co? O! Otworzyło się. Ars Nouveau, Quater... A nie, dobra. Ale chyba na tym to polega. Tu jest Ars Nouveau, tu jest mechanizm jakiś. Nie tylko mechanizm. A tu mamy chyba Create'a.